Cześć, ja nazywam się Tomasz Guzik i dzisiaj chcę Cię zaprosić do wyzwania. Wyzwania, w którym przez 100 następnych wideo na moim kanale chcę dojść do stałych, powtarzalnych przychodów, przepraszam, nie przychodów, tylko czystego dochodu netto 100 tysięcy miesięcznie dla mnie i dla każdego mojego wspólnika, partnera biznesowego, z którym działam, aby nasze wynagrodzenie wynosiło 100 tysięcy złotych miesięcznie, takiego powtarzalnego, bezpiecznego dochodu. Wyznaczam sobie datę końcową tego wyzwania na 100 wideo, które opublikuję. Wideo będzie wrzucane tak jak teraz w poniedziałki i czwartki, czyli co 3, co 4 dni. Mniej więcej 2 razy w tygodniu będzie pojawiało się wideo. 100 filmów, czyli około 300 dni, więc spory kawał czasu, ale chcemy dawać sobie taki realny okres, a nie wyimaginowany, że zrobimy to w miesiąc czy w 3 miesiące, tylko żeby był ten zapas czasu. Oprócz kwestii finansowych, mam nadzieję, że się dołączysz do tego wyzwania pod kątem finansowym, ale też chcemy wesprzeć się w kwestiach zdrowotnych. Przynajmniej daję sobie cel 3 treningi w tygodniu, jakiekolwiek aktywności sportowej. 3 razy w tygodniu to nie jest ani za dużo, ani za mało. To jest taki zdrowy balans, który jestem w stanie utrzymać. Nawet jeżeli będzie jakiś gorszy tydzień, będę miał więcej pracy, będę gdzieś tam, nie będzie mi się chciało, to te 3 razy w stanie jestem sobie zapewnić. Więc dajemy takie wyzwanie pod kątem też zdrowotnym, więcej się ruszać, więcej ćwiczyć, ale też się lepiej odżywiać i przede wszystkim osiągnąć też te cele zawodowe, aby ta firma jeszcze się bardziej rozrosła. W tej chwili agencja generuje około kilkudziesięciu tysięcy miesięcznie, ale chciałem, żeby na każdego partnera tutaj, z którym działam, wynosiło to 100 tysięcy netto już po opłaceniu wszystkich możliwych podatków, nowych ładów, składek zdrowotnych. Wchodzisz w to, czy nie wchodzisz, zapraszam Cię do wyzwania. Będzie na pewno merytorycznie. W każdym odcinku będę też troszkę dzielił się swoim know-how, dzielił się, jak to wygląda, jak ten proces się rozwija, czy idę w tym kierunku, czy nie idę, czy się cofam. Ale będą też oczywiście te standardowo odcinki o różnych rodzaju narzędziach, sprawach technicznych, tutoriali. Będziemy dalej ten trend kontynuowali, ale będę przemycał więcej prywaty, jak to wszystko wygląda, jak ta firma działa od środka, co w aktualnej chwili robimy, jakie książki czytam, czego się uczę, czyli taki kompleks mojego życia, który doprowadziło mnie do miejsca, w którym jestem dzisiaj, ale też do miejsca, w którym będzie 100 tysięcy, a później będzie milion miesięcznie. To wszystko jest do zrobienia w perspektywie kilku najbliższych lat, więc osiągamy ten cel. 100 filmów, 300 dni, później kwestie, ogarniamy w międzyczasie kwestie zdrowotne, treningi, sport. No i mam nadzieję, że się dołączysz.
Ty nie musisz wyznaczać sobie identycznych celów jak ja, bo być może jesteś na innym etapie. Jeżeli ty dzisiaj zarabiasz 2000 zł, to oczywistym będzie, że w rok czasu nie uda ci się raczej dojść do 100 tysięcy, bo ten proces powinien troszkę jednak potrwać. Mało kto jest takim szczęśliwcem i mało kto ma tak wysokie kompetencje na starcie, żeby zrobić to w tak krótkim czasie, więc wyznacz sobie coś realnego w stylu 8 tysięcy, 10 tysięcy. W kwestiach sportowych wiadomo też, ja mam jakąś przeszłość sportową trochę, prawie 8 lat treningów, więc mi jest łatwiej wrócić do pewnego rygoru, pamięć mięśniowa i tak dalej, pewnego rodzaju przyzwyczajenia i reżim treningowy, więc ty sobie wyznacz na przykład 2 treningi w tygodniu. Coś sobie pokombinuj, żeby progresować, ale żeby te cele były realne i dawały ci perspektywę na progresowanie. To wszystko już w tym odcinku. Zapraszam Cię na kolejne odcinki. Tutaj sobie kliknij, aby przejść do następnego odcinka. Widzimy się już za 3-4 dni. Tomasz Guzik, marketing i sprzedaż. Pozdrawiam.